Orety, ale jest u mnie tak ciemno, że mogę naprawdę wiedzieć, że jest naprawdę tak ciemno. Hej Hitler, mówi do was Kurbojleros120, witam serdecznie do kolejnego odcinka The Saboteuru. Jak widzicie, u mnie w pokoju nastała naprawdę ciemna noc, jest ciemno na polu. Mogę być taki mało oświetlony, bo nie mam światła, działa tylko to. Taka malutka lampa, żeby była troszkę taka oszczędnie. O, damy sobie tak. W dzisiejszym odcinku zaczniemy misję z niemieckim mundurem Shona i zajmiemy oczywiście wykonywaniem misji głównej, bo misje poboczne i tak dalej.
Jesus, this place smells like old sausage. Weapons?
Tak jak powiedziałem, misje poboczne robię tylko i wyłącznie dla siebie. Mamy tutaj coś jak Shared Found MG2. Ta rurka zajmuje wieżę strażniczą lub zatrzyma wóz zobaczony. Może kilku strażników, więc się nie zmarnuje. Ja na razie tego nie używam. A jeżeli chodzi tutaj coś, co w ogóle się tutaj pozmieniało teraz, pewno w ustawieniach, znając muzyka, kto mi przedtem tutaj grzebał. Ostatnio nie grałem na takimi tutaj rzeczami. Komputer chyba nie zapisywał moich ostatnich save'y. Nareszcie jest cisza, spokój, dlatego nie ma nikogo w domu, mogę spokojnie nagrywać. I o to chodzi, bo jak nie ma nikogo, ja próbuję nagrać, ktoś jest, nie chuja, bo mi wszyscy mi przeszkadzają, latają mi po pokojach, wszędzie. I mogę dostać takiej, powiedziałbym, lekko kurwicy. Dobrze, robimy misję OB. Nie wiem, co to jest.
Ah, looking for a new car.
Tak, pojedźmy moim szybkim samochodem, zwie się Domino. Jedziemy do B. Nie wiem, jak to jest, dlatego tak, włączamy tryb SC, włączamy mapę. I gdzie znajduje się pan B? I jest pan B w okolicach... O, jest gdzieś tutaj. Oj, muszę dalej chyba. Dobra, gdzieś tutaj się znajduje, dobra. To my tam pojedziemy i widzimy się za chwilę. Ciekawe miejsce. Jesteśmy po długim cięciu, więc dotarliśmy na miejsce. I kto to jest? Proszę, tutaj mamy to spotkanie. Więc zobaczmy, kto to jest. I wykonujemy misję główną, tak powiedziałem. Po drodze zabiłem paru nazistów. Obraz olejny. No dużo mam kontrabandy. O, Bishop! Jak miło znów cię widzieć. Słuchamy, co chce od nasz pan Bishop?
Where's Skyler?
Miss Sinclair is away on business. She sends her warmest regards.
Right then.
I don't like you, and I trust you even less. I'm only here because of what you said about Jules. If this is one of your tricks, we're about to find out just how blue that blood of yours is.
I must confess I find your candor most refreshing, Mr. Devlin. In my line of work, honesty is the rarest of vices. Secrets are the currency of my profession. Your friend Jules was killed to protect a rather important secret. Did you know that?
Dierker thought we were working for you.
Perhaps, but Jules had to die in any case. He had seen too much, as did you.
The Doppelsieg factory. What's really going on up there?
Are you familiar with the concept of atomic fission?
I've never been one for poofy cocktails.
I'm sure the barman will be relieved. But it's beside the point. Your friend Jules was killed to protect the secrecy of certain enemy plans. Plans which are critical to the German war effort. I intend to shatter those plans and destroy the men behind them. How about it, Mr. Devlin? Up for another game?
Aye. What'll it be this time?
Miss Sinclair will return shortly to brief you on the next phase of the operation. If you can pull this one off, they'll give you the Victoria Cross.
Ooh, is that some sort of medal?
The VC is my government's highest honor.
Then I'll know what to wipe me arse with.
Let's call it a case of scotch.
Now you're talking. Cheers.
No, dostanę medal za to, co wykonał Skyler. I co było taka rozmowa z tobą, panie Bishop? Bo dowiedzieliśmy się tego, że to było morderstwo w sumie, co zrobił Jules, że został zabity przez Obersturmbannführera Kurta Dierkera. To o tym, absolutnie o tym wiedzieliśmy. No ale co zrobić? Bishop sobie jedzie, naraz stary. A ty się, Sean, zablokowałeś? Aha. <laughs> Okej, czyli to była taka pogawędka. Dobra, jedziemy do Skyler, to widzimy się zaraz. Dobra, pochaliśmy trochę z Niemcami, możemy ja spokojnie na kolejną misję u naszej kochanej Skyler. Widzimy tutaj jej bryczkę, a to ci niespodzianka. Dobrze, Skyler, Bishop powiedział, mamy coś do roboty. Co to za misja? Bonjour.
Still wearing that ratty old...
We should have booked a hotel room.
<sighs> Naughty boy. I don't typically mix business and pleasure, but sometimes I can't help myself. For a moment there I thought you were dead.
Not quite, but the bastards get an A for effort. If this isn't a social call, what are we talking about?
You're going to help us take a man from a train, then drive the train over a cliff.
Sounds like fun.
Ever blown up a bridge?
Not yet, but I'm a fast learner.
Akt drugi, grzmot.
Who's the punter?
Dr. Klaus Kessler, chief engineer for the Nazis' secret atomic weapons program, codenamed Valhall.
Kessler.
The secret that got Jules killed.
You were practically on top of Kessler's lab when you were captured. Bloody bad luck. Poor Jules.
Bad luck for the fucking Krauts.
No, niestety.
So what exactly is this? Kidnapping?
Defection. Dr. Kessler wants to switch sides. The Nazis will kill him before they let that happen.
So you want the Krauts to think he's already dead?
Spot on. When we destroy the train, the Nazis will assume Kessler has been...
Czy jedziemy po Kesslera, doktora Kesslera, który chce być po naszej stronie. To będzie ta misja, w której nie będę musiał niszczyć ten most zaś. O Boże, nie.
And where the fuck were we?
Jedna z najkrótszych misji.
When we destroy the train, the Nazis will assume Kessler has been assassinated. By the time they realize what really happened, Kessler will be in London, working for our side.
Downright devious.
That's Bishop's style. Our first order of business is to wire the bridge with demolition charges. I'll leave the heavy lifting to you.
Don't tell me you don't like to get dirty.
You know better than that. I just like to see you work up a sweat.
No dobrze, nic do pogadania mamy, wracamy po cięciu.
You're lucky I borrowed this car.
I'd say you're the lucky one.
Mam w dupie ten twój samochód, Skyler, jesteś cipą i tyle.
Set the charges under the bridge where the structure looks weak.
And to trigger them?
O boję, nie mam stroju, o cię panie, i żem zjebał.
The last charge goes on the tracks. It'll set off the rest when the train hits it.
Bleeding diabolical. I'll be right back.
Kurwa. Mogę wziąć strój, idź na most. Gdzie ten most się znajduje? Ja nie mam ubrania, jak ja to zrobię? Nie mam przebrania. Jak będziemy niszczyć ten most, to mi chyba pokurwi dzisiaj. Czy Bishop jest popierdolony? Mamy zniszczyć niemiecki most prowadzący do Niemiec? Bo jeżeli tak, to byłoby troszkę ciekawe.
Some of these struts have seen better days.
Der Feigling denkt... Sie befinden sich in einem Sperrgebiet.
A zamknij się, faszyście. No, dawaj ciuch i mnie nie wkurwiaj. Wysadzenie niemieckiego mostu zawiera 5 ładunków wybuchowych. Dobra, ja mam chyba 16.
Ah, this looks like a good spot.
No, ja mam 15, to trochę dużo. Dobra, broń może schować, Sean. Dobra, gdzie jest po kolejne? Podłóż ładunki pod belką. 1 z 4. Zostało chyba jeszcze, no, troszkę więcej. Otwórz to. Tabliczka czekolady, penicylina. O, to trochę ciekawe. Tylko mi coś mówi ta penicylina, coś mi coś mówi. Jakiś, nie wiem, to był jakiś...
How about here?
Coś mi mówi penicylina, pomóżcie mi w komentarzach. Dobrze. I jeszcze dwa. Gdzie jest drugi? Aha, tam jest jeszcze. Schowaj broń, Sean.
Dobra, Niemcy mi tu nie zauważą zbytnio, bo ja mam tutaj...
Perfect.
Ups. Nie.
Der Feigling denkt, er kann sich von mir verstecken.
O nie! Zjebałem, poszłem na dół, kurwa. Spadłem z tego, ja pierdolę.
Wanker's shooting at me!
Nie, spokojnie, zaraz ich załatwię. Siadam, Niemcy. Ale spierdoliłem, zleciałem na dół jak kometa. Ale dobra, posztalamy się trochę z Niemcami. Takie skradanie to nie w moim stylu. O, kolejna skrzynka. Szampan, whisky. No, whisky to nie napije się, bo nie mogę. Pis, kurwa, Niemcu, Heil Hitler.
Das war knapp.
Gdzie to jest, kurwa? Na górze? Pierdolę. Sean, ty chuju! Nie mogę trafić w ciebie. Gdzie to jest? Tam. No dobra, muszę iść po innej stronie. Ale więcej tutaj są, mi się wydaje, patrole tych faszystów niemieckich. A gdzie on jest? Pojawia mi się ta kropka. No, do widzenia Niemcu, Hitler. Albo ja z niego spadłem i to temu. Aha, bo tu nic tu nie było, ja na niego tutaj spadłem. Aha, to zmienia postać rzeczy. Co jest to ciula? No chodź ty na nędzny Niemcu pierdolony. No masz. Pierdolony faszyście. Dawajcie mi amunicję. Patrz, jeszcze jeden gdzieś tu jest. No, spierdalaj. Sean, ciulu, ogarnij się. Dobra, ostatni ładunek. Nie ma co się pieprzyć.
One more on the tracks now.
Ło, nie! Gdzie ty zjeżdżasz, ty pieprzony? Zamontuj ładunek w wyznaczonym miejscu na torach. Będzie eksplozja mostu. To się będzie działo. Będzie explosion! Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Ty kurwo. No nie mogę go trafić. Dobra, udało nam się nareszcie spotkać się z Skyler. W końcu zatrybiło to.
Dobra. Uciekamy stąd. Więcej tu posiłków matka chyba wysłała ten, jeśli chodzi o Dierkera. Skup się, Kurbojleros, na grze. Załatwimy tych Niemców i uciekamy stąd. Dobra. Pis, kurwa. Nie ma posiłków. Cześć, Niemcu. Do widzenia. Mamy chyba czwarty alarm chyba, bo pojawiło się Gestapo. No. Wiedziałem, pojawiło się, bo to auto niemieckie. Dobra, idziemy do Skyler i kończymy tę misję, bo to naprawdę mi się działo naprawdę bardzo długo. No, cipko gotowe, żeby spierdalać.
Wilcox is waiting for us at the train station. Let's get moving.
Chodź, kurwo, spierdalamy stąd. Trzeci alarm, coś tak przeczuwałem.
If Kessler is the Kraut's gold... Oh, Jesus.
O kurwa, wyjebałem jeszcze w ten samochód.
Trouble.
Jeszcze samochód Gestapo. Wiedziałem, kurwa, że tak to będzie. Spierdalaj, naziście. Jakby to kurwa, spierdolić tutaj. Jak te nazisty jebane.
Shooting at me!
Dobra. Udało nam się uciec. Wow, fucking hell.
You were saying? If Kessler is the Kraut's golden goose, why risk sending him to France?
Yes!
He's here to convert the Paris cyclotron for military use.
They couldn't send somebody else?
They did. The first engineer they sent died suddenly in his sleep.
How'd you hear?
I was lying next to him at the time.
I thought you didn't mix business with pleasure.
His pleasure, my business.
So Bishop's got you turning tricks for him now.
We're prepared to use any means necessary to stop the Nazis from acquiring an atomic bomb.
I see. They handing out medals for that?
Don't be an ass.
Spotkaj się Wilcoxem.
Wilcox is just over there.
No dobra. O, to będzie chyba długi set, to będzie, Boże, długi sezon. Długi odcinek strasznie. Ale jak ja to jak to ten, jak to
Make your report.
The train will be arriving shortly. The target's in a private car near the locomotive.
jak to zrenderuję? Przecież to będzie strasznie długi
And the radio transmitter?
In the caboose.
odcinek.
You'll need to sever communications once you're aboard.
Shite. This is getting complicated.
I'll be waiting to pick you up near the bridge. Whatever happens, make sure that train reaches the river. Sean, if anything goes wrong, if you can't get Kessler out, kill him.
You tell Bishop to go and shite. I'll get your boy out, but I'll not be your damn trigger man. Now, if you'll excuse me, I've a train to catch.
Kurwa mać, jeszcze to wejść do hali pociągu. Kurwa mać.
Komisch.
Cicho. Dawaj ciuch. Mnie nie wkurwiaj. To dzisiaj naprawdę będzie odcinek strasznie długi. Dostań się do pociągu. Dobrze, przepraszam. Ty kurwo! Jebany pociąg.
Powinien być tutaj mój pociąg, kurwa. No jeszcze musiałem się tu zatrzymać tym po niemiecki. Nie powiem co. Ale mi się wydaje, ta stacja należy do mnie, więc nie powinno tutaj być żadnych tutaj pierdolonych nazistów. Ale nie, bo przecież to jest gra Kurbojleros, to tak musi być. I tak dalej. W dupie was mam, kurwa. Te poniemieckie kurwy. A to jest ten pociąg, kurwa. No ja jestem, to się dzieje. Dzień dobry. No jaki to jest przycisk myszy? Aha, to jest przycisk myszy.
That's done it. Now to find the doctor.
Okej, dodaj się do... Do czego? Dostać się do lokomotywy, bitch! Napierdalamy się z nimi! To jest akcja! Let's go, motherfucker! Dzięki ten poniemiecki hełm. Aha, jazda! Zabić ich, skurwysynów. Dobra, lokomotywa w drogę. Let's go, motherfucker. Aha. Jedziemy z kurwami. Ten poniemiecki czajnik, gincie. Szkopy. O, jakie działo. Wjazda z działem, bitches. Yeah, kurwa. O, tak, jest. W ogóle ta broń tutaj jest niecelna.
I'm gonna kick your arse back to Berlin.
Jest, trafiłem go. Ha, ha. Ja pierdzielę. Ha, ha, ha. Tak jest. Gincie. Ten poniemiecki czajnik. Ja pierdolę, kocham tą grę, kurwa. Mogę się wyżyć się mogę w końcu na tych niemieckich. Naprzód. O, ten to już niestety muszę użyć innej machiny zła. Machina zła to granat, bitch. Masz granat. O kurwa, inaczej. Jest! Wyjebałem ten poniemiecki czajnik. Haha. Kto następny, kurwa?
Sie haben jemanden angefahren! Da!
Jazda! Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, trzeba się mordować.
Nice place. Not sure about the neighbors, though. Must be Kessler's car. Kessler, you in there? Hold tight. I'm coming back for you.
Zaraz się uwolnię. Ten po niemiecki czajnik. Sio! Nic tą niemieckie kurwy. Co tu mamy? Zaklesz przepustnicę. Proszę.
Now for Kessler. There's no stopping us now.
Idziemy po Kesslera. Okej, dotarliśmy.
You Kessler.
Bishop sent you? Are you working alone?
Aye.
O, jest Kessler.
I'm sorry to hear that.
Że co? Uuu. Tylko za... On go zabił? Czy to był nie ten gościu? To jest ten! Może to był Niemiec tylko.
<clears throat> Dr. Kessler. Yeah. Got your passport? Yeah. Put it in his pocket.
To jest ten, czyli to był jakiś Niemiec w okularach tylko. No to chuj. Oto jedziemy pociągiem. O ja pieprzę, robię miniaturkę eksplozji pociągu. To będzie mocny odcinek, mocna explosion. O, już czeka na mnie ta bitches. No, będzie eksplozja. O to chodzi.
Time to go. No, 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 please!
No skacz, ciulu.
Don't! Ah!
A co z Seanem? Jeb, kurwa! Sean! Skacz! Ja pierdolę. Uhuhu. I kolory znowu powracają, nie ma czerni biel. Tylko kolor, który jest w nas. I wyjebało chyba grę, bo jest wszystko czarne. <laughs> Uratowany jest. Tak jest.
You first.
Kurwa. Zajebałem tego skurwysyna. Rozjebałem cały kurwa most.
O, to było niezły rozpierdol. Spotkaj się z Skyler na końcu odcinka.
Nicely done. Dr. Kessler, I presume? An honor to meet you. You've made a courageous decision. One day even your own country will thank you.
I'm not doing this for my country, or yours.
The Krauts will be swarming all over this place. Let's get the fuck out of here.
Sean, I'm afraid there's been a change of plans.
Nie wolno
What happened?
Our flight home has been cancelled.
współpracować z niemieckimi faszystami zwanymi Hitlerami.
We'll need to stash Kessler somewhere in the city. At least until we figure out a way to get him out of the country.
Nie wolno z nimi współpracować.
I know a place.
I tak kurna ma być.
I'll drive.
Kessler, jesteś po naszej stronie. Udaj się do kwatery głównej w rzeźni. O, to pojadę sobie już sam, wy tego już nie zobaczycie, bo sporo odcinek do nagrywania będzie. Na razie i papa. Pa.